Gdzieś obok nas.
Dobry wieczór Państwu. Przed mikrofonem Beata Tomanek. Witam wszystkich słuchaczy Radia Katowice. Po dłuższej przerwie tym przyjemniej jest mi znów spotkać się ze słuchaczami Radia Katowice, żeby opowiedzieć o tym, co ciekawego, wyjątkowego, nadzwyczajnego dzieje się gdzieś obok nas, a życie dostarcza nam ciekawych wydarzeń, spotkań z ludźmi i prawdę mówiąc, jeżeli ktoś narzeka, że właściwie to nic się ciekawego nie dzieje, no to jest to tylko kwestia tego, jak słucha i co chce usłyszeć, co chce zauważyć. No i my tutaj w tej mierze spełniamy tę rolę, że podpowiadamy po prostu.
Tam warto być.
Spośród wszystkich wydarzeń, które miały miejsce w ubiegłym tygodniu, a było ich naprawdę wiele, wybrałam jedno, które zaprezentuję na zakończenie naszego dzisiejszego spotkania. A przypomnę, że wczoraj zakończyła się konferencja onkologiczna w Katowicach. Myślę, że do tego tematu jeszcze wrócimy. Organizatorem tego przedsięwzięcia jest Fundacja Oko w Oko z Rakiem. W ubiegłym tygodniu otwarliśmy pierwsze społeczne ministerstwo do spraw samotności. W sobotę odbyły się tam pierwsze fajfy dla seniorów. Natomiast ja przypomnę to, co się wydarzyło tydzień temu w niedzielę, a mianowicie finał ogólnopolskiego przeglądu wokalnych talentów Muzyka, Wyobraźnia, Ciemność. Jak co roku miałam okazję poprowadzić ten koncert.
Protokół obrad jury czwartej edycji przeglądu wokalnych talentów Muzyka, Wyobraźnia, Ciemność 2023 w Dąbrowie Górniczej. Komisja przeglądu w składzie Jacek Wójcicki przewodniczący, pani Iwona Zięba i pan Michał Ziomek postanowiło przyznać następujące nagrody. Z wielkimi gratulacjami Nete, czyli Daria Salamon. Drugie miejsce Łapacz snów Michał Lech. I pierwsze miejsce Soula, czyli Julia Matczak.
Totalnie się nie spodziewałam. To było dla mnie duży stres, bo też pierwszy raz w ciemności i super wydarzenie, takie przeżycie muzyczne.
Aha. Pierwszy raz, tak?
Pierwszy raz w ciemności, pierwszy raz tutaj u Państwa.
Pierwszy raz. Miałaś dobry dzień? Dobrze ci się śpiewało?
Bardzo dobrze mi się śpiewało, to jest w ogóle super atmosfera i też uczestnicy, więc naprawdę sama przyjemność występować tutaj w Dąbrowie.
A ucho Jacka Wójcickiego deprymowało?
No, stresujące, wiadomo, bo to jednak postać, Moja ikona z lat młodzieńczych, wiadomo, bo to jednak piosenki dziecięce, ale no jednak był stres przed taką postacią.
Długo wybierałaś na dzisiaj piosenki? Żeby wybrać te?
Żeby wybrać. Na pewno chciałam iść w skrajności, bo bardzo, bardzo lubię zaskakiwać, więc Kaja towarzyszyła mi już parę lat ta piosenka, a Stodołę śpiewałam jako dziecko i uznałam, że teraz zrobię nowszą wersję, jako troszeczkę starsza ja.
No, porwała nas ta piosenka. Gratulujemy. Wrócisz tu do nas?
Mam nadzieję, że się uda, że czasowo to jakoś tak połączę, żeby jeszcze tu do Państwa zawitać.
Ale chcesz być wokalistką w przyszłości, czy wybierasz inny zawód, a to tylko przyjemność?
Chciałabym być wokalistką. Na to stawiam i myślę, że jestem na dobrej drodze, żeby to się udało.
Ile masz lat?
19.
Ojejku, to trzymamy kciuki.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Chwytam wiadro, więc dłonie biedny co twój. Widzę tamto, płoną oczy skromnie bawi się tłum. Par chyba ze 100. Do sody swoją córkę za mąż dzisiaj dał. Do żonki pali się pan młody chłop na schwał. Zabrakło miejsca w mieszkaniu, ojciec i teść ugościć chciał wieś. W swojej stodole zrobił bal, tańczyłem i ja. Tak mogą płonąć stodoły każdego dnia.
Ja mam pytanie proste do naszego dzisiejszego gościa, pana Jacka Wójcickiego. Czy zdarzyło mu się kiedyś w życiu śpiewać w ciemności, takiej totalnej jak tu?
Tylko w domu, jak wyłączyli mi prąd, to sobie czasem podśpiewałem, ale zawsze potem świeczkę szybko zapalałem, no bo z nudów nie można wtedy nic włączyć, ani radia, ani żadnego odtwarzacza, więc sobie sam podśpiewałem, ale tak mówiąc serio, to pierwszy raz w życiu byłem na takim konkursie i wysłuchałem w ciemności laureatów trzeciego etapu.
Aha.
Okazuje się, że jednak te oczy to dużo jednak podpowiadają, a tutaj nie ma podpowiedzi oczu, tu zostają same zmysły słuchu i tu trzeba odbierać to tych wykonawców innymi zmysłami, a
Ale to znaczy, że brakowało panu wizji?
nie, właśnie było to inaczej, dziwne było, dlatego że wyobrażam sobie, to będzie jak z płyty puszczane trochę, a to jednak jest live, to jest życie, to jest tu czuć oddech, jest publiczność, jest przestrzeń, to jest zupełnie inaczej się tego słucha.
A bardziej słychać niedostatki?
Niestety tak. Według mnie bardziej, tak, bo nie, jak oglądamy wykonawców, nie tylko słuchamy, ale oglądamy, no to też czasem się włączymy, tam patrzymy, coś tam, czy fajnie ubrany, źle ubrany, coś zrobił dobrze, nie źle.
Czyli jednak.
Patrzymy na usta, które też podpowiadają tekst, a tutaj nic nam nie podpowiada. Tu jest sama muzyka, sam głos i myślę, że tutaj się trzeba troszkę bardziej, chyba jeszcze bardziej postarać.
Popatrz, bramy już przymknięte, w oknach noc. Nad kinem neon jakby przygasł i wypłowiał. Możemy znów przy ogniu siąść. Każdy wieczór tutaj ma znajomą twarz. Płyną krajobrazy, Które dobrze znasz. Tu się uczyłeś siebie dobre parę lat, ale odfruniesz kiedyś stąd jak ptak. Listu z tej podróży nie przeczytam już. Znajdziesz swą dziewczynę, pracę, własny klucz. I jeśli nawet kiedyś wrócisz na ten brzeg, już w innej wodzie przejrzysz się.
No dobrze mieć w pierwszej trójce człowieka z Czeladzi, czyli można powiedzieć naszego człowieka, tak?
<laughs> Tak, jeżeli patrząc na region Zagłębie Dąbrowskie, to tak, jak najbardziej.
No właśnie, to nas cieszy, ale też jest to twoja druga próba, czy coraz bliżej tego pierwszego miejsca na podium?
Jak się okazało, coraz bliżej, ale raczej nie patrzę na to w tych kategoriach, żeby coś wygrać, tylko żeby bardziej dobrze się bawić i przeżyć fajny występ, posłuchać też innych.
Jak wybrałeś repertuar na tę edycję?
Znaczy są to piosenki, które są bliskie też mi. Bardzo lubię obydwu wykonawców, czyli Andrzeja Zauchę i Sławka Uniatowskiego. Nie kierowałem się też, szczerze powiedziawszy, dokładnie pod ten konkurs, tylko to były też utwory, które ja sobie śpiewam na co dzień i pomyślałem, że też będą świetnie pasować, jako że mają bardzo dobrą warstwę do interpretacji tekstu i też bardzo dobrą warstwę muzyczną.
No, mam teraz okazję, więc zapytam wprost, dlaczego młodzi ludzie, tacy jak ty, wybierają tak trudne piosenki? Takie smutne, takie przygnębiające, o problemach.
Nie wiem, czy te piosenki są do końca smutne. Na pewno drugi utwór nie aż tak.
No Honolulu już tytuł mówi, prawda?
Tak.
Sam za siebie.
Honolulu nie do końca jest tutaj interpretowane jako miasto, jako stolica Hawajów, z tego co dobrze kojarzę.
Nie, tak, tak.
Wydaje mi się, że troszeczkę, jeżeli tak patrząc ogólnie na to, że łatwiej jest takie piosenki pokazać niż coś wesołego, szczególnie w takim klimacie, który tutaj jest.
Mówisz o tej ciemności? Że ona jest taka zobowiązująca do powagi?
Trochę tak jest i jakoś łatwiej interpretuje się utwory, które są bardziej do tego stworzone, czyli jakby z głębszą warstwą tekstową. Też to, co jest, wydaje mi się, łatwiejsze jednak do interpretacji, do głębokiej interpretacji, no to są emocje negatywne lub smutne.
Studiujesz muzykę?
Nie, skończyłem już studia w zeszłym roku.
Ale na Akademii Muzycznej?
Tak, na Akademii Muzycznej w Katowicach, na Wydziale Jazzu i Muzyki Rozrywkowej, w klasie gitary jazzowej. Wokal pojawił się w trakcie studiów. Okazało się, że Tak mówią przynajmniej, że to jest coś, co też mi wychodzi. Więc zacząłem iść w to bardziej. Znaczy nie bardziej niż gitarę, bardziej to są równorzędne rzeczy, które idą ze sobą w parze.
Pan Łukasz Baruch jest prezesem Fundacji Wygrajmy Razem, która organizuje i właściwie wymyśliła ten konkurs.
Wydaje mi się, że akurat tym artystom, tym konkretnym, którzy dzisiaj występowali, ciemność pomogła odblokować się, uwolnić emocje i zabrzmieli naprawdę pięknie i wzruszająco. Bodźce wizualne rozpraszają naszą uwagę, rozpraszają skupienie, natomiast kiedy mamy zamknięte oczy, co się często przecież zdarza, kiedy w domu słuchamy muzyki, prawda? Wtedy zamykamy oczy i odpływamy w tą krainę wyobraźni, więc chcieliśmy stworzyć takie warunki, żeby można było naprawdę w pełni kontemplować, w pełni chłonąć tę muzykę, te piękne teksty, piękne piosenki, no i wspaniałe głosy uczestników.
Bądź z tamtą kobietą twarzą w twarz, kiedy mnie już nie będzie. Spalcie w kominie moje buty i płaszcz. Zróbcie sobie miejsce, a mnie oszukuj mile uśmiechem, słowem, gestem, dopóki jestem, dopóki jestem, a mnie oszukuj mile uśmiechem, słowem, gestem, dopóki jestem, dopóki jestem.
Ja myślę, że ta moc i te inspiracje udzieliły się dzisiaj naszym słuchaczom, ponieważ nasza, wydaje mi się, że bardzo energetyczna rozmowa w audycji Gdzieś obok nas dobiegła do końca. Ja przypomnę, że naszymi gośćmi byli dzisiaj Agnieszka Majnusz, Małgorzata Żywina, Basia Szwarc i Krzysztof Wostal z Fundacji
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Transgresja. Życzymy powodzenia wszystkim słuchaczom, zachęcamy do aktywności czytelniczej i fizycznej, prawda, do uprawiania sportów. No i mówimy razem z Marianem Guzowskim, który nasze spotkania realizuje, wszystkim naszym słuchaczom do usłyszenia. Dobranoc.